Cześć! Witam Was w nowym odcinku z PCD na Roblox. Dzisiaj kupimy sobie i przetestujemy jakieś auto, jeszcze nie wiem jakie. Na odcinku będziemy wybierać. Przypominam, że to jest seria codziennie o 10 się pojawiają z tego filmiki, aż kupimy wszystkie auta w PCD. Przed odcinkiem jeszcze chciałbym zaprosić na mój serwer Discord, link w komentarzu i zachęcić Was do zostawienia suba i łapki do góry pod tym filmem. Dzięki. No to już idziemy kupić auto. W ogóle wiedzieliście, że to jest takie tajne przejście? Dobra. Nie, no zawsze widzowie to muszę klikać, no. Ja bym chciał kupić chwileczkę te Volvo. Jest ładne. Albo tą Skodę. I tak kupimy widzowie wszystkie auta, więc chyba widzowie tą Skodę. Idę w Skodę. No, ten w ogóle nie ma. Pasacik może? Nie, Pasacik w kolejnym odcinku. Idę w Skodę, widzowie. Kupujemy. Nie mam jeszcze tej pierwszej Octavii. To też musimy kupić. Posiadane pojazdy jest Skoda. I zrobimy jej tuning jakiś fajny. Mam nadzieję, że będzie dużo konfiguracji miała. Już na początku. Nie, no jest klasa. Zegary nie działają, to jest minus, ale nawet spoko jest. Fajne ma światełka. Zobaczymy też, ile jedzie maksymalnie. Mam nadzieję, że z 200 pojedzie. No, to nie skręca. Oho, biegi mi się... Mam na auto, halo, co jest? O, teraz działa. Dobra, widzowie. O, silnik! Mamy silnik! 55 tysięcy.
Okej, no to kolor, widzowie, nie wiem jaki tej Skody dać. A, to chwileczkę, nie, to nie to, to są... To czarny, damy czarny. Chwilę, najpierw przetestuję, jak wyglądają na niej. Coś w czerwony bym poszedł. Nie. Nie pasuje taki. Może taki? No już lepiej. Ciemne do tej Skody będą pasować jakieś. O, chociaż za zielony. Takie coś. Nie no, fajnie, zielona ładnie wygląda. Dobrze, widzowie. Przetestujemy sobie jeszcze. To może być. 55 tysięcy na minusie. A, spadliśmy. Ale spokojnie, widzowie, będzie live z odrabiania. A długie, wow. J ma. Nie no, fajnie, klasa, klasa. Dobra, jedziemy, widzowie, przetestować silnik. O. Nie skręca, to jest minus. No nie skręca, mam na maksa, no. No tutaj wam, widzowie, pokażę, patrzcie. Pyk. Na maksa, nikogo nie ma, to możemy stosować sobie. Inne auto by to lepiej zrobiło. Prowadzenie takie słabe, oho, BMiarz. Ale fajna Skoda, bardzo ładna. Podoba mi się. Dobrze, widzowie. Do końca lasu jedziemy. 3, 2, 1. Wszystkie światła teraz włączymy, widzowie. Ładnie wygląda. O Jezu, zakręt był.
Dawaj, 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 dawaj. 200. Dobra, oceńmy, że 200 jedzie. Bo mi się wydaje, żeby pojechała 200. Jeszcze, widzowie, poczekajcie, przetestujemy ją w drugą stronę. Widzowie, zawsze na takich odcinkach codziennie się rozwalam. Codziennie, widzowie. Nie, o 200 pojedziemy. Jak 200 pojedziemy, widzowie, to kończymy odcinek. Dobra, jedzie 200, widzowie. 210, dawaj, Skoda 210, dawaj, dawaj. Tak jest, 210. Jakie ma hamowanie? Hamowanie ma takie, a dobrze nawet, to dobro ma. Dobra, widzowie, tutaj sobie zaparkujemy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie suba, nie, i lajka. No i widzimy się jutro o 10, pamiętajcie. Testujemy kolejne auto. Zostawcie suba, like, wbijcie na Discord. Elo.